Także wczoraj mi się udało.
Kudłaty i Mariusz teraz nagle tacy wygadani są przy tobie i pomysły maja, a wczoraj spali już o siedemnaście.
<laughs> Budowy.
E, Z Kudłatym jest taka sprawa, że nie chodzi o to, żeby on wypierdalał, tylko chodzi o to, żeby on coś robił, a nie znikał albo spał cały dzień, bo oni z Mariuszem nic nie robią.
O! No.
Jo, jo, ze mną jest.
Znaczy no o której wstałem? O dziesiątej, bo po nocnym spaniu, no.
Więc wiecie co? E, kochani, ja wam powiem tak. Trzeba się też wyspać. Niektórzy mają nocną zmianę, niektórzy
No my, my śpimy.
Do...
mają dzienną i
Kudłaty wpłacił trzy
A po nocnym
po,
złote.
spaniu to...
po południu nocną zmianę.
Kudłaty jest spoko, tylko musi się rozkręcić, więc proponuję wypicie, ewentualnie skok z pieca.
A nie.
No mogłoby być tak, widzowie.
No. Ale widzisz, Daniel, tak to jest.
Bez żadnych tam...
Czyli tak, y, będziemy, słuchajcie widzowie, zaraz będziemy jechać.
No...
Yy, zanim włączę streama z terenu, porozmawiamy prywatnie, w czwórkę z Łukaszem.
Kudłaty jest po prostu przegrywem do wyzywania, tak jak kiedyś w szkole
Yy, w trójkę, bo ty zostajesz.
Trójkę, no.
wpłacił trzy złote, jeśli się go
No ja zostaję, bo muszę tu pilnować.
Wtedy będzie, będzie stream I R L.
pozbędziesz, to jesteś głupi, bo trzy slash cztery donate'ów dziś to wyzwiska dla
Po. Po rozmowie.
Potem będzie, porozmawiamy stream I R L.
kudłatego. Taki pionek do trzepania kasy, jakich Daniel lubisz.
Wrócimy tu wszyscy, zobaczymy, czy Baobab podpisze i podejmiemy razem decyzję.
No.
Bo ja mogę tam, jak mówię, tam...
Co się kurwa dzieje?
Nie wiem, interwencja chyba.
Jaka ona jebnięta, ty! Dawaj Łukasz, siadaj tutaj.
Tatuaż wpłacił trzy złote, Kudłaty robi tatuaż z ryjem Gochy, kto za jeden na czacie.
Jezu, ja dobrze. Co?
Co?
Kombinerki. Do czego? Ja interweniuję jako ochroniarz, kurde.
A, dobra, widzowie, że...
Niestety.
Ochrona!
Kudłaty albo się ogarnia, albo wypierdala wpłacił trzy złote, Kudłaty na łyso i można dać mu drugą szansę, a jak nie to niech wypierdala stypiarz zamulacz.
Bywa, bywa.
A, kurwa, problem z alkoholem, a ja nie wiem, co z tą mamą będzie, nie? Jak ona, ona w tej kuchni, widzowie, ona się zapije na śmierć. Ja nawet nie mogę jej pomóc, bo nie wiem jak.
Daniel, jesteś żałosny, zostaw tego chłopaka, bo mu obiecałeś pomoc, wpłacił trzy złote, słuchasz widzów jak pojebały.
Ale ja słucham się tylko czatu, słuchajcie. Ja mu pomogę.
Gdyby ci kazali matkę zabić, to też byś zabił?
Ale co ty w ogóle pierdolisz?
Straciłeś w naszych oczach.
Ale ja nie powiedziałem, że go zawożę teraz już, tylko była ankieta, chciałem zobaczyć, jakie zdanie ma widownia na ten temat. O zdanie widzów zapytałem.
A, de... A decyzję się podejmie.
Nikola wpłacił trzy złote, hej tu Nikola.
Decyzję się podejmie, ja muszę z tutaj kudłatym prywatnie pogadać.
Pozdrawiam cię Mario serdecznie.
Bo w sumie nie było nawet kiedy.
Dużo zdrówka. Buziaki.
Bo co, przyjechałem wtedy z dworca
Tulę was mocno i panią
No ani
do was,
Gosię.
razu nie
no.
To ja Nikola z czatu.
rozmawialiśmy jeszcze, bo mnie nie było.
Tu miałeś swoje sprawy, no.
Szykowałem się tu na zabieg, tutaj mieszkanie.
No. Tu musiałeś wyjść i...
Łukasz, wiesz jakie ja mam hasło do Facebooka? A.